Ale co się działo tutaj w Polsce? Była straszna nagonka, między innymi właśnie za to, że się znali z rosyjskimi motocyklistami. W pewnym momencie się stała nagonka. I właśnie tutaj były różne takie w mediach, o, że ruscy agenci, jak to wiadomo. Zawsze, to już pokazywało właśnie, o, w czyich rękach są te media u nas w Polsce, skoro tak piękną misję, bo to też misja dyplomatyczna, taki rajd katyński, tam były spotkania na szczeblu dyplomatycznym również.
Dokładnie.
Więc taka piękna idea rajdu, który przejeżdża przez tyle krajów, gdzie niesie pokój ten rajd. A jednak była tu nagonka i to pokazuje, w czyich rękach są właśnie media w Polsce.
Czyli podżegaliście do pokoju, rozumiem, tak?
Ale
Tak.
dokładnie, ale to z kolei wskazuje, jak przez kogo zarządzane, albo przez jak wrednych ludzi zarządzane są te dwa plemiona. Dlatego, że jestem przekonany, że tą nagonkę organizowały zarówno media Tutsi, jak i media Hutu. Dlatego, że tymi ruskimi onucami obrzucają się obydwie strony.
Tak. Tak, tak, dokładnie.
Więc to pokazuje, że obydwie są strony, polscy Tutsi i polscy Hutu, są sterowani z tego samego ośrodka, który używa dokładnie tych samych metod, tylko po to, żeby Polacy nie byli w stanie dojść do własnej świadomości i tak naprawdę, żeby nie mogli wrócić do wolności.
Oczywiście.
Więc musimy z siebie, ja tutaj w tych audycjach, one będą się z czasem ukazywały, cały czas podkreślam tą czołówkę, czyli te nazwiska symbolizujące polskich Tutsi, polskich Hutu, czyli zarówno Tuska z całą tą grupą, no bo to są pewne symbole, wiadomo, że to są tylko funkcjonariusze i to tacy niezbyt przytomni funkcjonariusze, ale po drugiej stronie mamy tych samych funkcjonariuszy, czyli Kaczyńskiego, Macierewicza i całą tą grupę. No to tu jak gdyby pani opowiadanie znakomicie pogłębia no tą diagnozę, którą postawiliśmy.
Chciałem się spytać jeszcze o wyjazdy na Bliski Wschód.
A co konkretnie?
Dlaczego panią nauczyły te wyjazdy na Bliski Wschód?
Nauczyły mnie tego, że niesienie demokracji w tych krajach przyniosło fatalne skutki, chociażby w Iraku to zobaczyłam, bo miałam okazję w zeszłym roku być w Iraku tuż przed 20. rocznicą inwazji na ten kraj, czyli tak zwanego niesienia demokracji. No i zobaczyłam kraj, który stoi na ropie naftowej, a w tym kraju brakuje energii, no bo oni po tym wniesieniu demokracji zabierają im tą ropę, więc no, zobaczyłam fatalne skutki niesienia demokracji. No bo taki Irak właśnie, który stoi na ropie naftowej, brakuje prądu, nie mogą się odbudować. Nawet Niemcy, no, czyli też brali udział w tej koalicji, zaproponowali Irakijczykom, że zbudują im elektrownię. To miała być firma niemiecka Siemens. No i się dogadali, dobrze, no to budujcie nam elektrownię i Amerykanie się o tym dowiedzieli, że Niemcy chcą im wybudować elektrownię, no i zablokowali, powiedzieli, że nie, nie można. Więc to jest no, tragiczny obraz sytuacji, że kraj teraz jest oczywiście pod okupacją, że nie może się ten kraj odbudować. No więc, ale też byłam bardzo zaskoczona, bo przebywałam między Irakijczykami, jak tam byłam, że nie ma w tych ludziach ani jakiejś nienawiści. Ja zobaczyłam mimo wszystko szczęśliwych ludzi, spędzałam tam, nie wiem, jakiś czas z rodziną irakijską, mnie i moją koleżankę zaprosili tam nad rzekę Eufrat, taka wielopokoleniowa rodzina, gdzie sobie tam spędziliśmy jakiś piknik. I w tych ludziach nie ma nienawiści, to mi się bardzo spodobało. Uważam, że niepotrzebnie się straszy Polaków Arabami. Bardzo na przykład ja nie tylko w Iraku, ale też w kontaktach z Syryjczykami czy z Irańczykami mam takie doświadczenie, że bardzo dobrze o Polakach się wypowiadają. Bardzo miło wspominają czasy, kiedy w PRL-u polscy inżynierowie budowali tam infrastrukturę, na przykład właśnie w Iraku, w Syrii też budowali. Bardzo chcieliby, żeby współpraca dalej, żeby ta współpraca przywrócona została. Udzielali mi i wywiadów i ambasadorowie Syrii, i rozmawiałam właśnie z przedstawicielami Iraku, również z przedstawicielami Iranu. I oni wszyscy są bardzo otwarci na to, aby współpracować z Polską. Zachęcają, że moglibyśmy mieć też korzyści, bo mielibyśmy dostęp do ropy, na przykład Iran takie propozycje składał wielokrotnie, czy do gazu, a w zamian oni by chcieli korzystać z naszych umiejętności. No, ambasador Syrii to mi kiedyś powiedział, że bardzo by chciał, żeby Polska pomogła odbudować Syrię, bo my mamy jako Polacy świetne doświadczenie w odbudowie własnego kraju. I mało to, on powiedział, że oni woleliby, żeby to Polska przyszła pomóc im odbudować ten kraj, niż kraje typu Anglia czy Francja, bo oni nie mają zaufania do tych ludzi ze względu na to, że oni mają przeszłość kolonialną, a Polacy nie mają tej przeszłości kolonialnej, więc bardzo nas cenią na Bliskim Wschodzie i to podkreślają no, właściwie ci ludzie, z którymi się spotykam z tego Bliskiego Wschodu. A najbardziej właśnie byłam zaskoczona jednak w tym Iraku, ponieważ ja się obawiałam trochę, jak jechałam do tego Iraku, no bo Polska brała udział w tej koalicji najeżdżającej na ich kraj. I bardzo się obawiałam, że będą na mnie krzywo patrzeć albo jakoś źle zareagują, a w ogóle nic z tych rzeczy nie było. Oni jak słyszeli, że Polska, to bardzo serdecznie reagowali. Właśnie jeszcze ci, którzy pamiętali te czasy, kiedy Polacy tam pracowali, kiedy budowali im te drogi, bardzo serdecznie to wspominali. No i właśnie mają, to też mi pamiętam, ambasador Iranu z kolei powiedział, jak tam były taki krótki moment, że zniesiono sankcje na Iran. No i wtedy też było takie spotkanie, że ambasador opowiadał o tym, że tutaj no, zachęca do współpracy i tak dalej. No i też mówił, że właśnie chciałby, żeby to Polacy wchodzili do Iranu, a ponieważ irańscy pracownicy, którzy pracowali w różnych krajach, w różnych na przykład korporacjach czy w różnych międzynarodowych firmach, no i stykali się między innymi z Polakami w tych firmach, ale też się stykali z przedstawicielami innych krajów, właśnie wspomniana Wielka Brytania czy Francja, i oni mówili, że tamci ludzie traktowali ich z taką wyższością i pogardą, a nigdy takiego traktowania nie doświadczyli ze strony Polaków.
Mhm.
I dlatego oni też, właśnie dla nich to jest też ważne, dla nich są takie sprawy honorowe ważne, więc jeżeli oni widzą, że Polacy są dla nich życzliwi, to oni by chcieli właśnie z nami współpracować.
A czy można postawić taką tezę, bo nie jestem w stanie przeprowadzić badań, ale czasami powstaje wrażenie, że najgorszą opinię o Polakach ma pewna część Polaków. I nie ukrywam, że wiążę tą część z plemieniem Tutsi, to znaczy z tymi od Tuska. Czyli oni myślą i mówią najgorzej o Polakach i nigdzie na świecie z czymś takim się jeszcze nie zetknąłem.
Dokładnie tak. Najgorzej w Polsce mówi się o Polakach.
No, dokładnie tak uważam.
I ja nawet doświadczyłam największego takich jakichś ataków medialnych czy jakiegoś hejtu tutaj. A jak wyjeżdżam do jakiegoś kraju arabskiego, no jestem kobietą, jestem chrześcijanką, a tam nikt <laughs> mi żadnej przykrości nie mówi. A tutaj jednak, no, tak, tak.
A tutaj tak. Znaczy wystarczy, że na przykład ktoś jest katolikiem I na pewno trafi na jakiegoś Tutsi, który mu to wypomni. Zgadza się? No bo to...
Miałam kiedyś nawet taką sytuację, że jak pojechałam do Iraku wspomnianego, to jeden bardzo mainstreamowy dziennikarz, bardzo znany, który w sumie no, on od mainstreamu ma takie przyzwolenie na to, żeby był tym od Bliskiego Wschodu, a tu nagle on zobaczył w mediach społecznościowych, że jakaś mało znana dziennikarka pojechała sobie do tego Iraku, czyli na jego teren, można powiedzieć. No i napisał na mój temat post w mediach społecznościowych, że obrzydliwa prorosyjska kreatura pojechała do Iraku, moje zdjęcie z tego Iraku wrzucił. No i zaczął sugestię, że na pewno stoi za tym Moskwa albo Mińsk. Na pewno któryś z tych krajów mnie tam wysłał. No więc tego od razu...
Czyli Tutsi i Hutu reagują potworną agresją.
Tak, od razu, <laughs> tak, tak.
O tym, że Polacy nie potrafią o sobie dobrze mówić, to już w 2006 roku było to dość dobrze opisane w książce pod tytułem Polactwo. Nie wiem, czy znacie tę książkę.
Tak, ale nie zbyt rozszerzające jest Polacy.
Polecam.
Ja będę używał tego określenia Tutsi-Hutu, czyli pewna część Polaków, która została zindoktrynowana. I to nie, ten obraz, który nakreślił Rafał Ziemkiewicz, absolutnie nie dotyczy wszystkich Polaków i to też jest obraz totalnie nieprawdziwy. Znaczy, zresztą doświadczamy tego w tej chwili i nie będę opisywał wszystkich okoliczności, w jakich jesteśmy podejmowani, goszczeni niezwykle serdecznie, ale faktycznie tak jest i możemy się przekonać tutaj w Polsce, jak serdeczni są Polacy, jak niesłychanie gościnni. Więc może tą drogą podziękuję. Będziemy jeszcze dziękować wielokrotnie wszystkim gospodarzom, którzy nas tu podjęli i wszystkim osobom, które pewne rzeczy tutaj i pewne imprezy organizowały.
To prawda.
No bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Nie będę wymieniał tych imion z pewnych powodów, ale no, wiemy, o kim mówię. Jesteśmy nieprawdopodobnie wdzięczni.
To prawda. Spotkaliśmy się z ogromną życzliwością, ciepłem i pogodą ducha. Wróćmy do Rosjan. Czy Polacy są w stanie dogadać się z Rosjanami?
Myślę, że jak najbardziej. Sama tego doświadczyłam właśnie jeżdżąc z grupą Polaków i widząc, że w momencie, kiedy człowiek z człowiekiem się spotykał, nagle bariery mijały. Jak najbardziej są w stanie. Myślę, że wystarczyłoby odrobinę dać takiej szansy Polakom, bo Polacy nie mają takiej szansy póki co. I już nie mówiąc o tym, że jeszcze zostały poblokowane teraz połączenia lotnicze i no bardzo się pracuje nad tym, żeby jednak nasze narody ze sobą rozdzielać.
Ale gdyby tylko dano Polakom szansę, to i Polacy mieliby okazję właśnie spotykać się z Rosjanami, to jak najbardziej jest to możliwe. Pytanie, czy Rosjanie by teraz chcieli, bo jednak tutaj ze strony polskiej bardzo duża ta wrogość jest medialna w stosunku do Rosjan. No i muszę powiedzieć, że właśnie przez poprzednie lata miałam takie doświadczenia, że zawsze bardzo serdecznie witali tam Polaków. Nie było w ogóle tej nagonki, którą my mamy w polskojęjęzycznych mediach, tą nagonkę antyrosyjską. W Rosji tego nie było przez te poprzednie lata, jak jeździłam. Wręcz nawet mi Rosjanie mówili, że o, wy tutaj w mediach to, bo oni śledzą też polskie media, szczególnie rosyjscy dziennikarze znajomi, więc mówią, wy tu cały czas tylko Rosja, Putin, to i cały czas tylko o tej Rosji mówicie, a on mówi, że u nas w mediach się nie mówi o Polsce, jakby się tak większymi krajami zajmujemy i tak dalej, że bardzo mało się o Polsce mówi, ale też nie było takiej wrogości. Nawet oni taki duży sentyment, szczególnie właśnie Rosjanie z pokolenia moich rodziców, duży sentyment do Polaków, bo to jeszcze w czasach Układu Warszawskiego, w czasach Związku Radzieckiego, to dla nich Polska to było tak wow, no niby część ich, prawda, układu, ale jednak to już był tak Zachód, że Polska tak wow, jest taka piękna, no bardzo, bardzo zachwycali się Polską, Polakami. To się niestety trochę zmieniło w ostatnich 2 latach. To się diametralnie zmieniło, nagle w mediach zaczęto mówić jednak o Polsce. Zaczęli robić odwet, czyli teraz Polacy to są ci źli. Tak jak wcześniej nie było tego, co byłam zdziwiona przez te wszystkie lata, my tu tam szczuliśmy w mediach przeciwko Rosjanom cały czas, a z ich strony nie było wrogości, ale teraz jednak to się zmieniło przez ostatnie 2 lata, czyli wtedy, kiedy się właśnie rozkręciła na dobre wojna na Ukrainie, od tego czasu zaczęła być nagonka w Rosji na Polaków, ale miałam okazję być od tamtego czasu w Rosji. Byłam parę miesięcy temu nawet w Petersburgu. Zaproszono mnie na taką konferencję na uniwersytet w Petersburgu, gdzie mogłam mieć przemówienie. No i byłam jedyną osobą z Europy, znaczy z Unii Europejskiej, tam z tych krajów zachodnich. Jedyna osoba z Polski. I ku mojemu zaskoczeniu, gdzie ja też powiedziałam parę krytycznych rzeczy, bo i powiedziałam, że nigdy nie byłam za tą wojną, no i tutaj skrytykowałam Związek Radziecki, zawsze do tych spraw nawiązuję. I nie było ani wrogości, wręcz przeciwnie, Tak byli zaciekawieni tym, że ktoś z Polski w ogóle chce z nimi rozmawiać, że od razu mnie poproszono, żebym zrobiła jakiś tam wykład dla studentów online, jak wrócę do Polski, że tam się połączyć, że bardzo są zainteresowani tym, że rzeczywiście dla nich to była wręcz sensacja, że jakaś osoba z Polski chciała do nich przyjechać i z nimi rozmawiać bez jakichś uprzedzeń. Nie, więc jest, to mi pokazało, bo ja już tak się trochę obawiałam, że jednak od tych 2 lat wzrosła ta nagonka w mediach, znaczy zaczęła się przede wszystkim, bo nawet nie tyle wzrosła, ona po prostu się zaczęła w ichniejszych mediach, to właśnie się obawiałam, że będzie teraz ta wrogość taka mocna, ale sam fakt, że jak zareagowali właśnie na mnie na tym uniwersytecie w Petersburgu, pokazuje, że oni chcą rozmawiać z Polakami i myślę, że gdyby Polacy tylko przyjęli, bo oni wyciągali nieraz rękę, gdyby Polacy przyjęli tą rękę, to natychmiast można by było prowadzić dialog.
Dodajmy, że no Polacy oczywiście, to już tak powiem do widzów, do kamery, przyjmują rękę od Rosjan i próbują na wszelkie sposoby dać znać, że przyjmujemy nie tylko rękę od Rosjan, ale również od Białorusinów, a również od wszystkich narodów, które tam mieszkają. Ale no to jest gdzieś wytłumiane, to znaczy mamy bardzo ograniczone możliwości,
Bardzo, tak.
ale spróbujemy w tej chwili na wszelkie sposoby dać znać zarówno Rosji, jak i państwu białoruskiemu, że jesteśmy bardzo życzliwie nastawieni.
Oni już na pewno wiem, że na Białorusi dostrzegają to, że w Polsce, nawet to pan prezydent Łukaszenka podkreśla w różnych swoich przemówieniach, że on sobie zdaje sprawę, że naród polski to jedno, a władza w Polsce to drugie.
No właśnie.
I oni wiedzą, że naród polski, bo z Białorusinami mamy najlepsze relacje takie na szczeblu narodowym. Nie mamy żadnej kosy historycznej i to nam też ułatwia.
Dokładnie.
I jest bardzo taka na szczeblu narodowym, bo też miałam okazję na Białorusi być parę razy i na tym szczeblu dwóch narodów to najlepsze relacje z wszystkimi sąsiadami. I oni to dostrzegają, oni wiedzą, że Polacy to co innego.
Absolutnie tak.
Tak.
Od razu moglibyśmy wejść tutaj.
Tak, i Polacy też lubią Białorusinów.
Dlaczego Polacy w swojej większości na razie no, nie zdają sobie sprawy z tego, że co innego ta władza w trzeciej RP. Ja nawet nie chcę używać słowa Polska, bo dla mnie to jest twór taki bardzo niepolski.
No właśnie.
Czyli że ta władza trzeciej RP to jest zupełnie coś innego niż Polacy i niż polskość. Dlaczego Polacy tego jeszcze nie czują? Nie wiedzą.
Ponieważ oglądają media propagandowe. Myślę, że to media to jest potężna siła, <laughs> największa chyba.
Czyli media sterują ich świadomością.
Tak, tak. Myślę, że bo mówię, nawet właśnie na tych wyjazdach, jak byłam na wschodzie, ja jechałam z ludźmi, którzy wcześniej właśnie mieli nastawioną głowę propagandową i z bardzo dużą niechęcią jechali.
Mhm.
A jak poznali drugiego człowieka, to zmieniali zdanie. I to wcześniejsze nastawienie wynikało z propagandy.
Mhm.
Myślę, że to jest podstawa.
Czyli u pani ta świadomość, no bo pani jest w pełni świadomą osobą, ja bym powiedział wolną osobą, u pani to poczucie brało się z podróży.
Po prostu z bezpośredniego, z odwagi, żeby się bezpośrednio zderzyć z pewnymi rzeczami.
Znaczy, podróże mnie utwierdziły. Ja nie byłam wcześniej uprzedzona akurat.
Tak, rozumiem.
Ja byłam zawsze do tych rzadkości, bo wiem, że Polacy są uprzedzeni do Rosjan. Ja nie byłam uprzedzona, ale podróże mi na pewno jeszcze bardziej otworzyły oczy.
Mhm. Utwierdziły.
No, na pewno zaskoczyłam się tym, jaka jest właśnie tam gościnność. Jak ja zobaczyłam, jak myśmy na motocyklach jechali aż na Syberię i tam po drodze mijaliśmy jakieś wioski, gdzie była bardzo duża bieda, no bo tam skromnie ludzie żyją poza miastami. A ci ludzie, którzy sami niewiele mieli, oni byli gotowi wszystko nam oddać, nakarmić.
O.
I myśmy na każdym kroku tam byli karmieni. Była tam sytuacja, że nie wiem, kobieta, która była właścicielką restauracji, zobaczyliśmy, jak wjechaliśmy do miasta Tiumień, kojarzę, to było to miasto, i zobaczyła, że tutaj tyle osób zmarzniętych, bo to i nagle zarządziła do kelnerek, żeby tu wszystkim Polakom ciepłej herbaty i ciasteczka przynieść z tej kawiarni. I na każdym kroku była taka reakcja na nasz widok. I to tym byłam zaskoczona. Znaczy ja nie byłam jakby tak uprzedzona do Rosjan, ale ja byłam zaskoczona tym, że jak już było bezpośrednie spotkanie, tym, że są tak otwarci.
Mhm.
I przede wszystkim właśnie dla samego faktu tego, żeby z nami chwilę poprzebywać, porozmawiać, spędzić czas.
Mhm. Mhm.
To im jakby to był ich interes, nic więcej.
Mhm. Pani jest niezwykle promienną osobą. A pytanie jest takie, jak reagują na panią, znaczy na tą promienność i taką, bym powiedział, szczerość <laughs> i uczciwość rówieśnicy.
Chyba pozytywnie nie mamy.
Tak?
Jeżeli, znaczy tak, w bezpośrednim kontakcie ludzie pozytywnie reagują na mnie i jakby nie mam problemu.
Czyli Polacy są normalni.
Tak, ja w ogóle w Polsce bardzo dużo życzliwości doświadczam, ale ja to doświadczam od ludzi zwykłych.
W kontakcie bezpośrednim.
Tak, w kontakcie bezpośrednim. Ja nagonki doświadczam medialnej i to takiej potężnej. Nie? To doświadczyłam bardzo dużo i właśnie między innymi przy wspomnianej Białorusi pojechałam 2-3 lata temu to już było, na Białoruś i wzięłam udział w takiej wielkiej rozmowie z prezydentem i to byli dziennikarze z całego świata.
Oho.
No i ja jako jedyna osoba z Polski zadałam panu Łukaszence pytanie, co on jest gotowy zrobić dla polepszenia relacji polsko-białoruskich. I w Polsce za to mnie spotkała taka nagonka, no, że skończyła się procesem sądowym, wytoczyłam proces sądowy szefowej redakcji telewizji Bielsat, ówczesnej szefowej Agnieszce Romaszewskiej, bo ona po tym, jak ja dostałam akredytację na Białoruś i jechałam na Białoruś, napisała o mnie, że jestem regularnie opłacaną moskiewską najmitką.
No.
Czyli, no tak, ale to tu trzeba przywołać niestety, bo ja odbierałem do pewnego momentu panią Agnieszkę sympatycznie, bo odbierałem też panią Agnieszkę Romaszewską, odbierałem sympatycznie małżeństwo Romaszewskich. Natomiast w tej chwili pani Agnieszka no, daje tej rodzinie fatalne świadectwo, no bo zamieniła się w taką propagandową harpię i to jeszcze taką harpię bardzo głęboko antypolską. Więc do pani Agnieszki jest taka prośba, żeby zechciała uszanować swoich rodziców i odrobinę powstrzymać tą swoją taką no, wredność i wredną antypolskość. Jesteśmy jednak w inny sposób. Natomiast pani chciałbym powiedzieć, że te napaści medialne proszę odebrać jako wyraz no, najwyższego komplementu, bo pani jest, przynajmniej w moich oczach, wybitną publicystką. I to był również sposób taki, żeby panią zmarginalizować, zgasić, spowodować, że pani była osobą nieznaną. Ja z pani twórczością zapoznałem się tylko i wyłącznie dlatego, że przysłał mi pani no, produkcję literacką czy publicystyczną kolega z Toronto. Ale gdyby nie kolega z Toronto, no to także jest trudno dotrzeć do takich osób, więc to jest najwyższy komplement, że próbują jeszcze w ten sposób jak gdyby ograniczyć pani wolność.
Tak, ale to jest właśnie też taki rodzaj, ja właśnie tak nawet to wtedy nazwałam po tej Białorusi, takiego skazania mnie na śmierć cywilną, bo jak mi się przykleja takie łatki, no to teraz ludzie, którzy nabierają się na tą propagandę, no nawet jak gdzieś trafią na mój artykuł, to bardzo często a dobra, ale przecież to jest ruska agentka, no to niewiarygodne, no bo to tak mnie przedstawiono. Ja widziałam po reakcjach w internecie, bardzo właśnie taki dużą falę hejtu wtedy miałam po tym, znaczy oczywiście też miałam bardzo pozytywne reakcje, ludzie mi dziękowali, że pojechałam prowadzić dialog z Białorusią i tak dalej, ale no, ten hejt był też potężny i właśnie między innymi wtedy to się takie było mocno duże natężenie. A chcę jeszcze zwrócić uwagę, że no, ja tam byłam obok dziennikarzy z całego świata i między innymi były dziennikarki ze Stanów Zjednoczonych, z Wielkiej Brytanii, no, czyli z tych BBC, CNN-u, z New York Timesa, czołowe tamtejsze media i te dziennikarki też zadawały pytania panu prezydentowi Łukaszence.
Tak. Tak, tak.
I one po powrocie do swojego kraju nie miały jakiegoś problemu i nagonki, ponieważ to jest normalne, że się jedzie jako dziennikarz do jakiegoś kraju i się rozmawia. A jeszcze ja jadę jeszcze do sąsiada, to tym bardziej powinnam jechać.
Dokładnie.
Zapytałam o relacje, co pan prezydent jest gotowy zrobić dla polepszenia tych relacji.
A tu mnie spotyka coś takiego. No i nie ukrywam, że trochę czasami osiągają ci hejterzy sukces, no bo to mnie tak czasami tak przytłacza, że aż na przykład przez jakiś czas nie jestem w stanie nic napisać, bo to mnie blokuje.
Ja rozumiem, ale to dlatego dopowiadam, to znaczy ta metoda nazywa się stygmatyzacją. Chodzi o to, żeby przykleić do pani stały stygmat. Być może za chwilę będą przyklejać do kolejnych osób. Być może spróbują do mnie przykleić jakiś stygmat, jak nie będę im dawał, takim Agnieszkom Romaszewskim nie będę dawał spokoju. A my z kolei musimy zrozumieć, że to jest pewna metoda, której broń Boże nie wolno ulegać, którą stosują niestety najgorsi spośród nas, czyli ci, którzy zarządzają świadomością Tutsi i Hutu, znaczy polskich Tutsi i Hutu, czyli ci od Kaczyńskiego, od tego takiej potwornej postaci z Gazety Polskiej, ten redaktor, jak on się nazywa?
Sakiewicz?
Sakiewicz, o właśnie. Czyli takie jakieś najpodlejsze kreatury od Macierewicza, od Tuska, Michnik i tak dalej. No po prostu straszne towarzystwo. I należy to straszne towarzystwo jak gdyby podsumować jedną grubą kreską. To znaczy to, że oni na siebie nawzajem napadają, kompletnie nic nie oznacza, bo jest to po prostu jedna grupa towarzyska.
Dokładnie, oni się wywodzą z tego samego źródła, a oni też właśnie często tak na siebie napadają wzajemnie, żebyśmy my...
Tak. Mieli wrażenie, tak, że to są dwa wrogie obozy.
Tak, że dokładnie. No i też ich właśnie wojna tak naprawdę dzieli Polaków, no bo wiadomo, jedni kibicują tym, jednym tym, no i Polacy są mocno podzieleni. To
No to właśnie pytanie, czy ma Pani jakiś pomysł, od czego w ogóle Polacy mogliby zacząć odbudowę własnego państwa?
myślę, że dobrze by było, gdyby Polacy sobie uświadomili, że są bardzo wartościowym narodem, który właśnie jest doceniany. Ja, tak jak powiedziałam, byłam na Bliskim Wschodzie, a tam bardzo lubią Polaków, bardzo cenią polskich inżynierów. Polacy są bardzo zdolni. My jako Słowianie mamy też taką duszę. Trzeba jakby na tym uwierzyć w siebie, uwierzyć w to, że mamy naprawdę specyficzną duszę, zdolny, pracowity naród. Polacy są bardzo pracowici. Jak Polska pięknie wygląda. Ja to też tak widzę na tle ostatnich lat. Bardzo, coraz ładniej wygląda. Polacy bardzo dbają o swój kraj, bardzo dbają o swoje domy, jak pięknie wokół domów, ogródki, jak pięknie wyglądają. Więc generalnie myślę, że Polacy powinni uwierzyć w to, tak, uwierzyć w siebie, uwierzyć w to, że są zaradni, że są przedsiębiorczy, tak.
W siebie. Bo tacy są. Wszystko prawda.
A czy Polacy potrafią zwyciężać jeszcze? Jak pani myśli?
Jak uwierzą w siebie.
<laughs> Jak wierzę w siebie właśnie.
Jak uwierzą w siebie. Ja chciałbym pani, nie ukrywam, bardzo serdecznie pogratulować.
Dziękuję.
Bardzo. Wybitna postać.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję za to spotkanie i mam nadzieję, że będziemy mieli szansę zaprosić Panią raz jeszcze.
Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję.